Jo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z deków. Tak, wiem, moi drodzy, że jest tych deków ostatnio mniej. E, powód jest prosty, wyszło, wyszedł Legend of Runeterra, który też będzie na YouTubie. Wyszły te przygody, które mm, nie przeszkadzają jako tako w nagrywaniu deków, ale przez to, że te karty się pojawiają co tydzień, jest to takie trochę mało zorganizowane e, i ciężkie do zorganizowania logistycznie. Natomiast spokojnie e, myślę, że już jakoś powoli, po, powoli większa ilość tych deczków będzie, e, będzie wracać na kanał. E, W każdym razie w dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać Embiggen Dragon Druida. I tak wiem, że ten deck nagrywałem niedawno, ale wyszła nowa wersja, która jest aktualnie top jeden, super, hiper, mega mocnym deckiem, więc myślę, że warto było się temu talii przyjrzeć. Tym bardziej, że wersja, którą ja wam wcześniej pokazałem, była troszkę inna, jeżeli dobrze pamiętam, chociaż nie pamiętam dokładnie różnic. A nie jest to jakoś super istotne. Co się zmieniło od wyjścia przygody, że ten deck zyskał tak bardzo na sile? Że z decku, który tak naprawdę ledwo, ledwo dawał sobie radę, stał się tier jeden, top jeden deckiem, który w sumie nadaje się do nerfa. Zmieniła się ta jednostka. Skrzydlaty strażnik... Boże, co ja powiedziałem? Skrzydlaty. Yy, skrzydlaty strażnik wszedł do gry, no i zmienia naprawdę dużo. Nie będę mówił wam, jak to wygląda w praktyce, no bo wiemy, że bufujemy sobie tego gościa, możemy sobie go z questa wyciągnąć, możemy go sobie zagrać i tak dalej. Powiem wam w teorii, co ja myślę, że ten gościu robi takiego, że ten deck tak bardzo mocno nabrał na sile. Nie wiem. Szczerze powiedziawszy, to nie kumam. Za cholerę nie powiedziałbym przed tym, że ta jednostka może wpłynąć na ten deck do takiego stopnia, że go wywinduje aż do mm, top jeden, tier jeden, whatever. I nie wiem, co mam o tym powiedzieć. Faktycznie ten gościu się mega dobrze sprawdza. Ma tą nietargetowalność, tak samo jak ten, który też ma nietargetowalność, jak ten smok, jak ten smok. E, I te wszystkie nietargetowalności faktycznie sprawiają przeciwnikowi problem. E, ma prowokację, więc dobrze radzi sobie na dobrze radzi sobie z agro, dobrze radzi sobie też z kontrolą, no bo kontrol nie ma go jak zabić poza obszarówkami, nie? Jeżeli nie ma jakiegoś tam Twisting Nether czy Plague of Death, no to ma w ogóle przewalone. E, I reszta kart no też dobrze supportuje ten cały, ten cały pomysł. Ehm, przede wszystkim te karty early, early game, znaczy tanie może tak, bo to nie jest do końca są karty early game'owe, e, czyli powiększenie, które bufuje wszystkie kreatury w deku. E, w kupie siła, mm, który quest, który pomaga nam wyciągnąć jednostki na stół, mega dużo daje. E, zionięcie smoków, czyli rampa z drawem. E, gramy to w pierwszej, gramy to w drugiej, jest imbastycznie. Gramy to w trzeciej, jest jeszcze lepiej. Obniżenie kosztu tych wszystkich smoków, które tutaj mamy. No i te pozostałe jednostki, które tutaj widzicie, nie ma sensu tego wymieniać każdej, każ, yy, po kolei. Jeżeli chodzi o rannego, rannego Tolvira, to zamysł jest taki, że w momencie, w którym ten quest striggeruje i ten gościu jest zbufowany na przykład, no to wyciągamy e, kreaturę cztery osiem, więc dosyć sporą prowokację, więc to jest taki po prostu mm, nie dość, że early game, który pomaga nam na początku na przykład e, agro deckami, no to jeszcze w late game też potrafi zrobić coś e, z racji tego, że ma te statystyki całkiem fajne, więc y, działa tak na dwie flanki. W early game jako dwa trzy kreatura, a w late game'ie możemy go wyciągnąć z tego. Oczywiście możemy go też po prostu zagrać. No i to tyle w sumie. Dobra, nie ma co gadać za dużo o tym deku. Zobaczcie, jak on sobie radzi w akcji. Polecam, bo naprawdę jest kozakiem. Mm, I to jest zdecydowanie deck, który w tym momencie jest warty craftowania, więc polecam bardzo serdecznie, aczkolwiek nie odpowiadam, jeżeli dostanie nerfa. Lecimy z gierkami. Kłusownik smoczej paszczy. <laughs> Oj. Hejo.
Pozdrawiam cię.
Good luck, have fun. No to chop chop.
Gotowe.
Czarek zagrany. Co dalej?
Luzik, już się zatopiony.
No proszę. Jak bardzo ładnie nam tutaj podeszło.
Gotowe.
Proszę grać. Na kolejną turę mamy to, później mamy to, później mamy to albo to. Czego chcieć więcej? Czemu mnie wzywasz? Czemu mnie wzywasz? Oj, czemu, czemu, czemu? Hej, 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 hej. O. No to nie jest fajne. Czyli mówisz, że woli stracić więcej kart niż jedna. Okej. Można też tak. Czy w sumie nie powiem, żeby to nie miało sensu, bo mimo wszystko on musi mnie dosyć szybko zabić, póki ja nie złapię kontroli nad stołem. Ale mógł skasować tą kreaturę jedną karciochą.
Będę twoją tarczą.
Wydaje mi się, że to mogło być całkiem opłacalne. Aczkolwiek w sumie no pewności nie mam. Niech będzie. Zobaczymy, zobaczymy.
Jedność, precyzja, perfekcja.
Chop, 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 chop.
Gotowe.
No i heal w górę. No i teraz, kurde, nie musiałby tego Zilliaxa kasować więcej niż jednym atakiem. Eee, Yunagi przemyślał sytuację.
Okej, myślę, że zagramy sobie questika i przyzwij kopię tego stronnika. Hopla. Yy, bestia, demon, no zabijmy demona. I graj. No i sytuacja wydaje się być w miarę opanowana.
Luzik, już się zatopię.
Jasne.
Twój cel został wypełniony.
Geniusz zła. Ale mu siadło.
Życia, co?
Proszę, proszę. No to chop chop. Jakiś zmutowany Fairy Dragon i jedziemy. Jak się gra przyjemnie? No raczej, że tak. Uuu, osiem osiem. No to już takie trochę mniej przyjemne. Dobra, nie będziemy za bardzo cudowali. Bierzemy sobie kartę. Oj, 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 oj. Troszkę misplay. Leroy się tam czai, napompowany. No trochę tego ma. Nie ma co ukrywać. Okej. Ja tak tylko teoretycznie spytam. Litalek to widzimy, czy nie? No elo. Elo mordeczko. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy dwójkę. To co drogie wyrzucimy, Fruzję zostawimy, rannego Tolwira na drugą turę. No nie wiem, teoretycznie powinienem szukać yy, albo rampy, albo Embigena, ale z drugiej strony mamy Huntera, który jest dosyć agresywnym deckiem, więc chyba nie będziemy aż tak agresywnie mulliganować i zostawimy tą dwójkę. No inną kwestią jest to, że dostałem drugą, no ale nie za bardzo mi to pasuje. Czy mi to pasuje? Mogę teraz zagrać to, coina to, później to, ale nie. Chcę zagrać szybko Fruzję w następnej turze, więc zróbmy tak.
Sprawdźmy. Mhm.
Podkręcić inkubatory na jedenastkę!
Bo co tu robią ranne Tolwiry? Nie wiem jak wam, ale mi się wydaje, że rapują. Skumajcie, jak mu chodzi ten wąs, czy co to tam jest. Tak ten. Hmm?
Fruńcie, moje śliczności!
Okej. A tak mówiąc już bardziej serio, myślę, że możemy zagrać prowokację w następnej dwie kreatury. To mają synergię z questem. Jak są, jak się wyciągają, to są wtedy dwa na sześć. Grasz wersję z Iserą i Leroyem. Bez niego. Czy bez Leroya? Aha.
Gotowe.
I teraz jakbym na przykład zrobił questa i wyciągnął Tolwira, to, to Tolwira, no to wyciągam większą jednostkę. Eee, co to ma być? O. A, czy my chcemy? Nie, nie chcemy. No i teraz na przykład wyciągamy sobie takiego Tolwirka i on ma tam sześć dziesięć. sześć dziesięć statystyki. I prowokację.
Jestem tam, gdzie coś się dzieje.
Jestem tam, gdzie coś się dzieje. Mortadela dzisiaj nie tanieje. Ech, jakby to była jakaś dziwna wersja z jakimiś pandami albo z Bóg wie czym. Wszystko widziałem. Chop, chop, chop. Chop, chop, chop. Chop, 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 chop. Chop, chop, chop.
Tak sobie myślę.
O.
O! Nie będzie healka? Nie dobrze. Czyżby to był Freezing Trap? Chyba nie. To co pan powie na nietargetowalny stół smoków z dziewiątką ataku? No strzelam, że ten to raczej daleko nie, doje nie dojedzie. Ale ten... O. O. A miało być tak pięknie. Pam, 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 pam. Hmm.
Gotowe.
Dlaczego? Ten sekret od czarów? Naciskała płytka, czy jak to się tam naciska? Yy, nazywa?
Co powiesz na nowe życie? Co powiesz na nowe życie?
Hmm. Jeżeli dobrze liczę, to jak zaaplikujemy dziewięć i dziewięć i cztery, płytka naciskowa to się nazywa. To co prawda striggerujemy sekret, ale wygramy. Więc mission complete. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy no takie rozdanie, nie najlepsze, ale że gramy na Rogala, no to raczej sobie nie będziemy pozwalać na wyrzucanie wszystkiego i szukanie nie wiadomo czego. Znaczy no, Embigena głównie. A to rozdanie no też jest takie uuu, no powiedziałbym, że nawet jest całkiem niezłe. W pierwszej turze mamy to, w drugiej turze możemy dobrać kartę, dać sobie manę, w trzeciej turze możemy zagrać to, w czwartej turze możemy zagrać to, plus ewentualnie kartę, którą dobramy, dobierzemy gdzieś tam po drodze, więc wydaje się, że układ jest całkiem znośny. No tutaj można by zagrać tego gościa, ale patrząc długofalowo, czy tam z dłuższej perspektywy, czy jakkolwiek by tego nie nazywać, dodanie sobie jednego punktu many w tym momencie da nam raczej więcej na przestrzeni kolejnych paru tur. Na przestrzeni kolejnych dwóch, na pewno to było, by dało więcej, ale na przestrzeni kilku yy, myślę, że nie do końca. Zrobimy teraz tak i teraz możemy zagrać albo pięć, albo dwa plus trzy, jeżeli dobierzemy trzy. A później już możemy tak już łączyć, tak myślę.
Leci kula.
To już jest dostępne? Serio? Okej, mamy taką sytuację. To oczywiste jest to, że wolimy
Moje śliczności!
zagrać dwie kreatury zamiast jednej. Więc wrzucimy dwóch takich typów. Krwawa ofiara. Mhm. Cool story, bro.
Oczyścić drogę!
No już tak super to nie jest. Tutaj mamy osiem, tak? Więc ja myślę, że zamiast grać tego, zrobimy tak. Tradujemy to i zagramy to. Chociaż w sumie jakbym tego wyciągnął teraz, to może nie powinienem od razu atakować. Ktoś tam pytał wcześniej, po co się gra tego, no to na przykład dlatego, że jak się go wyciągnie, to jest dwa sześć. A jeszcze jakby był Embiggen, no to już w ogóle bajka. Och. Doch! Hmm, Divine Shield. I piąteczka flash. I na następną turę mamy trójkę plus, y, plus, trójkę plus piątkę.
Ci, którzy służą, są sowicie wynagradzani.
Nie. Hmm. No nie zagram tego questa teraz. Wolę zrobić tak. A może być. O nie! Zmisowałem. Tak. No tak. Ale to niewiele zmienia. Myślę, że i tak tą grę mamy w kieszeni. Raczej armia smoków nawet bez buffa da sobie radę.
Podwójny czas to podwójna płata!
Kto je król, on to król. Tyle coinów. Panie, jakie place'y. On to jeszcze wyciągnie. Chłopaki, dziewczyny.
Poddaję się.
No jednak nie. No dobry ten deczek, zdecydowanie. Pyk, pyk, pyk.